Dzień dobry Państwu tutaj. Urodziłem się w Grajewie, przeciętnie, wychowałem się co nieco w Białymstoku, potem z Białegostoku trochę w Pogorzałkach się wychowałem, a z Pogorzałk, no przyczyna była, że dom się spalił, do tego, no może przez moją winę, bo ojczym się zajmował w sumie, no, wersalkami i to była trawa ta morska, do tego ona tak się, że się nie pali, tylko tyle, że się tli. No ale potem jakoś tego się zapaliła, no i także domek spłonął. No i potem stamtąd się wyprowadzili, jak to się mówi, do tego i stamtąd jak miałem to zaledwie 5 czy 6 lat. Nie, 5 lat. 5 lat miałem do tego i właśnie się wyprowadzili do Giżycka. No, bo tam w sumie mamulka znalazła pracę razem z ojczymem do tego. No i także zamieszkali sobie w takiej wioseczce, nie za dużej tutaj, no ale jakoś to porada była, nie powiem, że nie. No i także opiekowałem się przeciętnie zwierzyną, a zwierzyna była gęsi, kaczki, kury, świniaczki, do tego. Także trochę opiekuna musiałem mieć, jak to się mówi, tutaj i w miarę pomagać dla mamy, żeby to całość utrzymać. A do szkoły chodziłem podstawówki i to w tym Upałty w sumie małe, do tego i tego, tam jeziorka były, nie powiem, że nie, do tego, no ale jakże miło było, bo od czwartej klasy tam właśnie poszłem, no i parę lat chodziłem do tej szkoły, nie powiem, że nie. No a potem mnie zmusiło to, że do Białegostoku przyjechać. No jak przyjechałem do Białegostoku, miałem <clears throat> 18 lat. A 18 lat zacząłem <clears throat> dalszą szkołę skończyć, wojsko odrobiłem sobie do tego, no i po 20 latach przeciętnie wyjechałem za granicę do Armenii. No trochę no, było 9 miesięcy, jak pracowałem tam na budowie tutaj, no i po tych 9 miesiącach tam z kawałkiem tutaj przyjechałem z powrotem na Białystok, do tego, no byłem miesiąc czasu na urlopie, bo tak mi przysługiwało, to ten i potem z powrotem wróciłem do przemysłówki, bo w przemysłówce pracowałem wcześniej i potem na tym urlopie, co jak byłem, Do tego to po tym urlopie wróciłem i z powrotem dalej do przemysłówki i po tych wszędzie już w takich budowach się kołysałem. To mleczarnia w Krzężynie, to szpital PSK, MSW, szpital do tego, a potem to ten w sumie no powstała historia do tego, że <clears throat> zostałem no przeciętnie zwolniony, bo redukcja była do tego, no to i zacząłem tak się kołysać po prywaciarzach. Tu u jednego prywaciarza, u drugiego, u trzeciego. No na dzień dzisiejszy też pracowałem u pomnikarza, nie powiem, że nie. Do tego, no a teraz w sumie jestem tak ogólnie nie, no po prostu nie finansowo stoję zbytnio, bo tak mnie, że zmusiło, że po prostu zacząłem chodzić po rejonach. A jak Państwo będzie, to znaczy rejony, no to po kasiokach, no. Pracowałem na szpitalu PSK, tutaj to nie powiem, miałem pielęgniarkę tutaj, no układało mi się, nie powiem, że źle, ale po prostu nie wiem, co jej się nie podobało tutaj i zostawiła mnie, a zapoznała się z gościem innego tutaj, no jak rozmawiałem z jej mamą tutaj, no to powiedziała, <clears throat> że już ma prawie dwójkę dzieci tutaj, także no trochę to tragiczne, ale dla mnie, no i dlatego tak, że może względu nie, jak wcześniejsze były lajty, tutaj wszystko robione, że ja przeciętnie od czasu do czasu spożywam alkohol. Nie powiem, że nie, bo jeżeli widzę ładną dziewczynę, to może bym jej poderwał tu ten, ale ona zaraz mówi, że widzi po mnie, że jestem alkoholikiem. Nie, to nie jest prawda. Za bogato nie nadużyłem, jak to się mówi, bo przeciętnie dziennie dwa piweczka, czy nie bądź jak, a jak pół literka mam, to mi starczy na pół tygodnia. Także to nie jest tak za dużo. <laughs> Pół literka na ile? Na 2 dni. Na 2 dni tutaj masz jeszcze o jedno lato, znaczy jeszcze jak na wiosce to się przewracało jak siano. A to poważna właśnie była białostoczanka. Do tego, a co na wiosce to było tylko tyle, co po dyskotekach jak chodziłem. Bo byłem i DJ-em po dyskotekach. To ten także <laughs> tych dziewczyn było multum.
I powiedz Janek.
Nie powiem, że nie, że miałem źle ani tego. Bo przeciętnie to ten. A na obiadzik zawsze miałem przeciętnie, jak przychodziła niedziela, kurczaka.
Chciałem założyć właśnie rodzinę do tego, ale że wyszła ta sytuacja po prostu, jak wróciłem z tej Armenii i po prostu ta samo zapoznała sobie kierowcę, bo przyjechali z Lublina. Do tego zapoznała się kierowcę, bo wtedy był w Białymstoku strajk. Kierowcę się zapoznała do tego, no i po prostu za niego wyszła. No ale mówi się trudno, się żyje dalej, no ale no trochę dla mnie to było tragiczne. Jak to się mówi, na dzień dzisiejszy sobie jak przypomnę to historię tu tego, no to trochę jest takie nie fair, no bo człowiek przeżył parę ładnych lat z nią, to ten, a potem wzięła i zostawiła, no bo jej się podobało co innego i tu tego. No to już jest jej opcja, nie moja. Jak to się stało, że wylądowałem na ulicy? To jest taka historia przeciętna, że po prostu u nas jest taka rzecz, że administracja po prostu chce przejąć ten przynajmniej budynek, jak to się mówi, co... Jak zostałem bezdomnym? To jest na tej zasadzie, że podobało mi się po prostu kumple, nie kumple tu tego i z nimi po prostu układy zacząłem utrzymywać. To, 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 tamto. No i zobaczyłem, że to dobrze wychodzi. Także <clears throat> do domu nie wracałem zbytnio, tu ten, bo mogłem, jak to się mówi, ale wolałem sobie chodzić po rejonach tu ten i do północy, czy nie wiem do której godziny tam, do tego. A co chodzi o jedzenie tu ten, to było wszystko na luz. Bo zawsze się chodziło na wyrwę pod sklep, no, czy konserwy, czy kiełbaski, nie kiełbaski, tu tego. To ludzie po prostu się litowali i dawali. No, zostałem się jako z wyboru i tu ten, bo z tego względu, że <clears throat> no, pieniądze się pokończyli do tego, no i jakoś trzeba było zarabiać. No to także wolałem właśnie pochodzić sobie po rejonie i do tego poprosić ludzi, to kupili i jedzenie, nie jedzenie, tu tego. I także, no, żyło się dobrze, nie powiem, że nie, nawet i teraz żyję jak mogę, to ten, tak nawet jakby, o, państwo przynajmniej wspomaga tu tego, ale to jest historia po prostu przeżycia i spróbowania tego, co możliwe jest. A wiem, że to może każdego czekać, bo to nie jest takiego, że aż każdy, aha, dzisiaj mam, dajmy na to 2000 renty czy emeryturki, Tu tego, a na drugi dzień może mieć tylko połowę tego. To jest takie po prostu przepowiedzenie tu ten i ludzie, wy niektórzy, jak to się mówi, wierzycie w to, co państwo, że obiecuje i tutaj, że wam daje. Dobrze, ja to też rozumiem. Dlatego ja będę się starał, żeby na tą wcześniejszą emeryturkę iść, jak słyszałem na dzień dzisiejszy, tutaj, że po prostu mogę starać się, no, na te 700 zł. Mój był wybór, a rodzinkę, nie powiem mi zawsze, <clears throat> jak tego spotykałem ich tu ten, to wspomagali mnie i tu tego. No to jest taka opcja, że <clears throat> nie każdy może w domu posiedzieć i tu tego, tak jak pracowałem u gościa, jak mogę powiedzieć, że u Krzysztofa K., to tego, że drzewko rąbałem, jak w wcześniejszych lajtach widzieliście, to tego, ale i za ogółem, za, po prostu za brzydkie słowa i to tego, że gorzej jak w więzieniu.